W jednym z ostatnich filmów pokazałem, jak przygotować taki napis w programie Inkscape i tutaj przygotowaliśmy napis C N C i chodzi o to, aby wszystkie litery były ze sobą połączone. Nie chcieliśmy tutaj otrzymywać pojedynczych liter. Ja najczęściej takie coś wykonuję przed wycięciem napisu na ploterze laserowym. Po prostu chcę, aby wszystko stanowiło jedną całość. Ten napis trochę zmodyfikowałem, przygotowałem projekt od nowa, użyłem innej czcionki, ale zrobiłem to na komputerze sterującym laserem bezpośrednio przed samym wycięciem i teraz pokażę Ci, jak to wyglądało. Przygotowanie liter i wycięcie tego na laserze.